Witam na kanale Od amatora do profesjonalisty. E, tu jest kot. Kot jest, e, to jest Kajtek, mój najstarszy kot. Mam ich pięć. On jest systemem antywłamaniowym. E, mogę go głaskać tylko ja i moja żona, każdy inny jest drapany, nie? Kot wzbudza fajne zaufanie, ale to co ja mówiłem, e, potem wytłumaczę, o co chodzi. Nie chcę kota męczyć. To jest D, e, G M S sto dwadzieścia na dwadzieścia siedem. Ja też staram się szybko to zrobić. To jest G M S sto dwadzieścia siedem. Nic. Wspomniany Parkside, gdzie macie w sumie do mnie niektórzy pretensje, bo robi coś takiego. Nie. Ja się śmiałem test kota. Teraz wykrywa metal, ale żeby nie było. Nie wiem, czy będzie widać. On mi pokazuje tą ikonkę zakłóceń. O, nawet chipa gdzieś mi chyba kota znajduje. Ale ogólnie pokazuje kod zakłócenia. E, zakłócenia. Kot chyba nawet mu się podoba. Myśli, że jest głaskany. Proszę o to zakłócenia Parkside'a. Ja mówię, on nie jest wart więcej niż sto pięćdziesiąt złotych, a w dalszej części odcinka to wytłumaczę. Nie ma znaczenia, do ilu ścian ja podejdę danym detektorem. Wykrywa mi metal, ale nie wykrywa mi napięcia, bo to też go później pokażę, jak on wykrywa napięcie. Nie wykrywa mi napięcia. To jest, że znajduje gdzieś metal. Tam pocierany nic nie zmienia. Następny to jest, to jest D-Tect sto dwadzieścia, to jest e, Truvo. O, i ten gdzieś potrafi łapać tutaj e, też napięcie. G M S sto dwadzieścia e, nic. Jeszcze raz, żeby nie było. D M F dziesięć zoom. O, i dopiero D M F gdzieś, e, ale to jest jeden z najstarszych detektorów. On gdzieś łapie te same zakłócenia co Parkside.
Tylko to już jest wycofany nawet ze sprzedaży. Ja go lubię i też uważam, że jest wart zakupu. I teraz tak. To nie jest nic nadzwyczajnego. Ja jeszcze przyniosę Tacklife'a, gdzie e, tak, sierściuszku, teraz cię w nagrodę pancio wygłaska. To nie jest nic nadzwyczajnego, że e, e, któryś z tych detektorów łapie taki błąd e, podczas, że nie jest odporny na zakłócenia. Przyniosę Tacklife'a i ja uważam, że większość tych tanich detektorów będzie miała te zakłócenia. E, naprawdę. I e, o co z tym chodzi? Chodzi o to, że te detektory, czyli ten Parkside, moim zdaniem nie jest wart więcej niż sto pięćdziesiąt złotych. To jest według mnie górna granica. I nie miejcie pretensji o to, że na filmie podszedłem do jednego, do jednej ściany, bo ja nawet go wezmę. Prosił mnie ktoś o dogrywkę. Ja na tym piętrze wezmę sobie po prostu ten detektor z łapy i ja wam opowiem wszystko co i jak. Kota sobie już zwolnię. Obiekt testowy. Wracam już po przerwie. I teraz tak. Nie wiem, czy nie będę miał zmienionych proporcji, ale dobra, jakoś później ten problem rozwiążę. Nie skupiłem się na tym, w jakiej pozycji jest. Wróciłem, poszedłem, wypuściłem kota, poszedłem po Tacklife'a. I teraz tak, dalej. I patrzcie. Tacklife nie wykrywa mi napięcia, wykrywa mi metal. I teraz tak, to jest detektor za około sześćdziesiąt złotych. Biorę sobie Parkside'a. Dobra, teraz mi nie łapie, ale był film, gdzie łapał nawet e, tutaj baterię. Teraz mi nie łapie. Okej, gdzieś mu akurat mu w tym momencie przeszło. Ale dobra, to ja sobie wezmę. Będzie długi film, ostrzegam. E, dobra, ja tylko przepiąłem, żeby e, zapauzowałem, żeby wyjąć sobie e, e, tutaj mm, telefon. I teraz tak, ja podejdę do tej ściany. To jest ściana, ja nawet nie będę ciął tego materiału. I teraz znów. Standard, nie? To już było, to już widzieliście, łapie zakłócenia, gdzieś mu przechodzą. Tutaj znowu łapie, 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 tu mu przechodzą. Tu dopiero powinien wykryć prąd. I on go gdzieś tam delikatnie wykrywa, ale znów nie jest to pewna informacja. Będzie gubił ostrość. Właśnie dlatego ja na razie nie kręcę dynamicznych filmów, bo tak jak cały czas podkreślam, nie mam technicznych możliwości.
O. I dobra. Idziemy. Tutaj macie silkę świeżą. Pustą. Nic. Nic nie wykrywa, bo tu nawet nie ma przewodu. Tu jest przewodzik, nie? Ale jest niewłączone. Chwila. Tak, jest niewłączone światło, bo już mówię, o co chodzi. Ok, to jest kolejne remontowane. Dobra. Mówię, gubi ostrość telefon. Właśnie to jest powód, dlaczego mówię, nie nagrywam w ten sposób jeszcze filmów. Ok. I powiem tak. Tutaj nie ma napięcia, ale już mówię, co tu się dzieje. On wykrywa napięcie na całej ścianie. Ja nawet nie wiem, czy on sobie sam błędów nie robi przez te tutaj pocieranie tego o ścianę. Bo może nawet to być tą absurdalną sytuacją, tak jak pokazywałem z tym kotem. I teraz tak. On łapie tu błąd. E, pięć centymetrów tutaj jest. E, o, zobaczycie. Ja wiem, co jest w tych ścianach akurat. I tutaj jest siatka zbrojeniowa. Ta ściana jest zbrojona siatką. I tutaj każdy detektor potrafi mi nawet zgłupieć, ale ja to zaraz przyjdę i pokażę. Teraz tak. Kolejna ściana. Przechodzę sobie. O. I on już gdzieś się właśnie na ten ładunek elektrostatyczny zaczął głupieć. No tutaj jest kabel, więc zaczynam się zbliżać, więc ja sobie do niego odejdę. Nawet zrobię taki myk. Po, po, pomieszczenie było wietrzone, więc... Okej, i znów tu sytuacja, tu jest gniazdko, no wiadomo, przewód idzie w górę, idzie tam, tam jest puszka, do tamtej puszki. Tutaj nie ma gniazdka. E, ja już remontowałem to pomieszczenie piętro wyżej, więc ono jest mniej więcej tak samo rozdzielone. I on wyje w każdym miejscu. Ja mówię, nie ma, nie ma sensu schodzić z detektorem, gdy ja sobie zdaję sprawę z tego, jak on działa. Tutaj będziecie widzieć siateczkę. Nie, może nawet nie być tej siatki, ale żeby nie było, przewód idzie bokiem. O, proszę, tu jest przewód. I on dopiero tutaj wykrywa, że gdzieś jest. Ale tu nie mam. I co ja mam wam powiedzieć? Czy się do czegoś nie nadaje? No jest, powiem, wątpliwy jakościowo detektor, ale to mimo wszystko wasza decyzja do zakupu. Ja wam tylko pokażę błędy. I teraz tak, wrócę sobie po następny.
Wezmę Tacklife'a, czyli tą średnią półkę, znaczy tą najtańszy detektor, jaki chyba jest na rynku, który jest ewentualnie coś wart. Miałem go w kieszeni. Dobra, ale idziemy ponownie do tej ściany. O, pokazuje, że gdzieś jest napięcie. No mówię, standardowo. Tutaj pokazuje tylko, e, nawet pokazuje, że jest e, e, metal i to co lepsze, magnetyczny, a czyli e, źle interpretuje wynik. I mówię, o, macie gniazdko, ale powiem tak, tu mruga ta ikonka, kurde, no właśnie, gubi mi ostrość. O, jest ikonka, pokazuje się i też głupieje w ten sam sposób. Więc Parkside nie działa inaczej niż większość tanich detektorów. I o to w tym chodzi, że kwestia, ile jest wart. No nie mogę powiedzieć, że on jest wart ceny nawet tej dwustu coś złotych, bo ja sam go kupiłem za sto pięćdziesiąt złotych i on nawet o, tutaj wykrywa siatkę, pokazywałem, ale patrzcie, o nie zobaczycie. Niestety, tak jak mówię, chwila, rozwiążę trochę może ten problem jedną kwestią. O, dobra, jest, udało się. I zauważcie jedną rzecz, że on nie łapie mimo wszystko błędu napięcia. Czasem on się pojawia, ale zdecydowanie rzadziej niż w Parkside. Mówimy o detektorze, który kosztuje około sześćdziesiąt złotych. Ja walnę link w opisie. Tak jak mówię, decyzja o zakupie jest wasza, nie moja. Ja go mam, używam i znam jego wady, zalety. I nic. Ale też mi nie pokazuje tutaj prądu. Gdzieś wykracza poza jego detekcję, z niewyjaśnionych przyczyn sobie nie radzi. Tak jest zawsze z detektorami. Ja ich mam sporo, sporo przepracowałem na nich. Niektórych modeli nawet mam po dwie, trzy sztuki. I ja już mam z nimi sporo do czynienia. Ja nie muszę kręcić każdej ściany osobno, czy chodzić i robić wam ścianki. Bo dla... I tutaj jest yy, trafienie, bo proszę, jest, jest. Tu jest trafiony. Tu już jest Trafiony, no bo idzie ten kabel tutaj bokiem. Ok, i tak jak mówię, silka, świeża ściana, nic się nie dzieje. Ok, wrócę sobie po przedstawiciela któregoś Boscha. Wezmę taki najbardziej, powiedzmy, który ten będzie taniał, więc D M F-a już nie znajdziecie. To jest naprawdę stary model. I on miał te zakłócenia, jak testowałem na kocie, tylko to jest detektor z dwa tysiące siódmego roku. To jest G M S, to jest z... Gdzie jest data? Hmm. Dobra. Jest, a no właśnie, dwa tysiące dwudziesty drugi. I teraz podchodzę znów do tej ściany, przy której zawsze pokazuję detektory. I też pojawia się ten problem. No, to jest moje nawet zdziwienie, że on na tej ścianie też pokazuje wam napięcie. Ale... A, chwila. Nie mogę sobie poradzić. Jeszcze powiem wam jedną rzecz, bo to już trochę tak... E, chcę szybko nagrać materiał i to jest trochę mój błąd. I teraz co? Parkside jest zły? Tak naprawdę w każdym detektorze, nawet jak mi łapie te błędy detekcji, ja sobie przełączę go na tryb szukania metalu. O. Tylko zastanawiam się, dlaczego mi łapie przewód jako e, chyb. No ale miedziany to i tak nie jest e, magnetyczny, nie? Znaczy ten aluminium, jeżeli jest w ścianie. No chyba że jest jeszcze w ogóle coś przekombinowane tutaj. Ale mogę sobie jeździć e, przez... E... Okej, idziemy do następnego. Damy mu takie same równe szanse, jak każdemu innemu. Na razie najlepiej sprawdził się Tacklife.
I tak jak mówię, często właśnie przewody nie wykrywa jako napięcie, tylko jako niemagnetyczne. I chodzi o to, że tymi detektorami to nie jest, że sobie o, o, o wiecie, nie wykryje, no bo wam nic nie wykryje w ten sposób. Powoli i trzeba dać mu czas. Każdemu. To jest pierwszy błąd. Drugie, jak ma zakłócenia, przykładamy rękę do ściany. On mi tu znajduje, tak? Pokazuje powoli. Sobie go wezmę wyżej. Też mi pokazuje. Ładnie. Ładnie. Tu nic mi nie pokazuje, tak? Idziemy do tej ściany zbrojonej siatką. I co on mi pokaże? Tutaj może być ten, ale tu jest niemagnetyczny. Tu jest. On mi pokazuje, że ta siatka gdzieś jest, bo on może jej niekoniecznie tak do końca wykrywać, tak? Bo ona też jest dość głęboko, jest dość takie cienkie tutaj, ale wykrywa mi tu oczywiście kabel, gdzieś tam jakieś zakłócenia łapie. Powiem tak, tu jest puszeczka, kable idą górą. No i wiadomo, wykrywa mi metal. Ten taki błąd detekcji e, pojawia się rzadko. No mówię, nigdy z, detek- nigdy z detektorem nie może być to szybko robione. Tutaj jest oczywiście kabelek. I znów wykrywa jako metal. Dopiero później napięcie gdzieś tam. Moje ściany, póki ich nie wyremontuję, są najlepszym polem testowym do detektorów, bo są stare. Nie są nowe ściany. Ja nawet nie wiem, jak są zrobione, w jakiej technologii, co jest pokombinowane. Znaczy już remontowałem, więc sobie zdaję sprawę, ale nie wiem, gdzie co jest, bo to nie ja robiłem remont. I tutaj gniazdko na dole. I nie łapie mi tak jak ten. Wrócę jeszcze raz do tej ściany nieszczęsnej, która w sumie mi przysporzyła tyle problemów, że y, pojawia się gówno burza na kanale. No i o. I tutaj na tym odcinku wykłada się każdy detektor. I teraz pytanie, czy wy macie kupić detektor Parkside Bosch? Nie, moje filmy nie są na tym, co macie kupić, tylko zastanówcie się, czy dany detektor jest dla was. Ja wam pokażę błędy. Ja zawsze staram się wady każdego urządzenia na tyle istotne pokazać i omówić.
Żeby y, po prostu... No i właśnie, tutaj nawet mi wykrywa napięcie na ścianę, gdzie sprawdzałem już inne detektory. Mówię, Bosze są mimo wszystko bardziej odporne na zakłócenia. Pokazałem to pociera, testując własnego kota. Który wam wziąć? Dobra, wezmę to Truvo, bo to też jest tak jakby inna, powiedzmy bliska, bliska tutaj półka cenowa do Tacklife'a, bo ja go kupiłem za dziewięćdziesiąt złotych, czy do Parkside'a. Wezmę ten Truvo. Idziemy z Truvo. Oczywiście film też jest do niego na kanale, taki powiedzmy pełniejszy. I widzicie, i on już jest nowszym detektorem, bo to jest ulepszona ta wersja Truvo. Ta starsza wersja ma tutaj e, srebrny przesu-, e, przesuwak. I zauważcie, że on jest odporny na zakłócenia. To już jest jeszcze nowsza. I mówimy o detektorze, który wyszedł mniej więcej, jest po pierwsze tańszy od Parkside'a, ale wyszedł mniej więcej w tym samym okresie. Jest, jest pięknie. Miocio. Idziemy na tą ścianę. Co mi wykrywa? Wykrywa mi siatkę zbrojeniową. I gdzieś błąd napięcia. Gorzej jak się okaże, że tam kabel. <laughs> Bo może tak być. Ale nie wykrywa go na całej ścianie. Ja już znalazłem raz detektorem ukryte gniazdko, które było pod kilkucentymetrową warstwą e, tynku i się dziwiłem, bo dom jest tak jakby piętro, piętro jest tak samo i się dziwiłem, że na dole jest gniazdko, na górze nie ma. Podczas remontu mi się to wyjaśniło, że po prostu e, w czasach P R L-u jak robili, a to <laughs> pojechali wszystko tynkiem i tyle, nie? Więc ja mówię, to jest dobry dom do testów, bo tutaj może się znaleźć najgorsza patologia. I znów nic nie wykrywa, bo przewodzik mamy tutaj. Łapię go jako metal albo nie metal, tylko nie ma tutaj tego zaznaczone. I znów jedziemy na tej ścianie, gdzie się wyłożył Parkside. O. I tak jak mówię, trzeba mu dać czas. I tutaj możliwe, że ja sobie jadę, ale to mi nie wykrywa. O. I teraz tak, on ma siedem centymetrów. I ja nie wiem na jakiej głębokości. Będę robił odcinek o D-Tect dwieście C i on mi ładnie pokaże, na jakiej głębokości są przewody w tych miejscach. Ja zro-, postaram się zrobić, zanim wszystko skuję, więc, y, skupię się powiedzmy na nagrywkach niż na razie na remoncie, bo chcę jeszcze wam pokazać, na jakiej głębokości są kable. Wróciłem się po D-Tect dwieście C.
Okej, on... Dobra, będzie błąd. Dobra, już załapał ścianę. I macie, to jest D-Tect sto dwadzieścia C albo sto dwadzieścia, bo C to za komunikację odpowiada, on nie ma tego modułu komunikacyjnego chyba, bo yy, w sumie mnie to takie bajery nie interesują, ale nie ma tego C, czyli nie ma connect, nie? I teraz tak, to jest ta ściana z tym gniazdkiem. Parkside jest porównywany przez niektórych do tego detektora. Mhm. Pierw trzeba mieć ten detektor w ręce, żeby go porównać. Ja dlatego kupiłem Parkside'a, bo lubię sprawdzać takie mity, szczególnie na temat budżetowych mark, że wiecie, jak się coś kupuje, to się przepłaca za logo. I patrzcie, to jest w innej technologii. Strzał jest bardzo dokładny. Jak chcecie, jak chcecie detektor taki dość e, istotny do mm, takich rzeczy, robicie to zawodowo, to według mnie D-Tect sto dwadzieścia C, ja o nim oddzielny kanał zrobię, odcinek, to jest taki minimum. Nawet do y, domowych y, tutaj y, jakichś prac, bo ja uważam, że dobry detektor jest, y, nieraz wam uratuje cztery litery, on znów musi sobie do ściany zostać dołożony i znów żadnych zakłóceń. Jest strzał. Dziękuję. Idziemy do tej ściany zbrojnej siatką. Co on mi tu wykryje? No, gdzieś tu pojawia się ten błąd napięcia. No może nawet jest tu jakiś przewód. Albo metal. Siatka głupieje. Też są rurki od ogrzewania. Kurde, jak one idą? Już nie pamiętam. Rozkuję, ale jest tutaj e, puszeczka. Może możliwe, że jest ukryte gniazdko. Ta sama historia, co opowiadałem, że po prostu je zatynkowali, nie? I się przekonam o tym, bo zazwyczaj w każdym pomieszczeniu to jest tak, że wewnętrznie idzie oświetlenie, a po zewnętrznych ścianach, czyli tych, tam widać nawet gniazdko, kolejny kabelek idzie do góry. Idą tak jakby, góra jest spięta z dołem, ale wszystkie gniazdka są pozewnętrzne. Jedyną anomalią w tym domu był, było gniazdko w tym miejscu. I tak samo powinno być piętro wyżej. Piętro wyżej go nie było, ale podczas remontu się znalazł. Przechodzimy do tego następnego pomieszczenia.
No wiadomo, nie? Strzał jest. Ja po tym detektorze to niczego innego się nie spodziewam. Nie daje żadnych sygnałów błędu. Bach, strzał jest. Więc teraz, który ja wam detektor mam polecić? No, ja detektów jestem stuprocentowo pewien. Wszystkie jakieś błędy moim zdaniem wynikają z albo z, z już z głębszego tutaj zakresu detekcji i coś wykracza poza jego zakres, ale zawsze złapię wam jako metal, chyba że też nawet metalu już nie łapię, no to już ktoś zaszalał. I ja uważam, że te D-Tecty sto dwadzieścia, czyli w tej technologii radarowej, czyli to jest ta technologia radarowa już inna niż w G M S-ach, czyli w tych detektorach Boscha. I teraz patrzcie, to jest marketing. To jest y, sprawić wam wrażenie, że płacicie mniej za to samo. To nie jest to samo. Nie, to tylko ma być takie złudzenie i ja wam pokazałem. Dla mnie to jest takie minimum, a to owszem, ja mam detektory, bo ja, jak ja uważam, ja sobie wrzucę wszędzie tam, gdzie mm, na przykład mam wkrętarkę z udarem, wrzucę sobie coś, żeby sobie mimo wszystko sprawdzić przed y, wierceniem, bo może wam to narobić biedy. Odcinek powstał dwadzieścia pięć minut. Ja chciałem tego uniknąć, ale ponieważ, yy, tak jak mówię, w związku z tym detektorem, nie wiem czy to z tego, że obrażam komuś jedyną słuszną markę. Nie, nie obrażam żadnej marki. Ja tak jak mówię, sto pięćdziesiąt max, cena sklepowa nawet, bo mogę sobie kupić to za sześćdziesiąt złotych, będzie działać to samo. Mogę kupić to używane nówkę za dziewięćdziesiąt złotych, działa lepiej niż ten Parkside. Więc w tym odcinku to by było za ty- na tyle. Ja e, omówię jeszcze w następnych jakichś odcinkach tego Tacklife, mogę każdego tego G M S-a też tutaj omówić. Mm, wszystko to zależy od komentarzy. Jeżeli się pojawiają, to jak mówię, dla mnie źródłem informacji jest to, co czytam. Czasem ja nie chciałem wam dosadnie mówić, że macie coś kupić czy nie, to wy macie się poprzez moje filmy zastanowić nad tym, czy coś jest dla was. Ja ewentualnie powiem, że tak jak w przypadku Parkside'a jasno powiedziałem, że moim zdaniem to jest spoko detektor, bo, ale za sto pięćdziesiąt złotych, to jest maks. On sobie, nawet jeżeli nie do detekcji, ale wiecie, to robicie w drewnie i szukacie gwoździ. Ja na przykład tam stoi grubościówka meca i ostatnio żonę prosiłem, żeby wyczyściła z gwoździ, bo stało, Tutaj biorę, pracuję na starej, zerwanej podłodze z tego, z którego z kuchni, tam z jednego pomieszczenia. I bo mam deski, to sobie je z lakieru zedrę, z, zrobię tutaj do odpowiedniej grubości, ale musiałem pierw powybijać gwoździe, więc gwoździe wybijałem, żona twierdzi, dałem jej to do roboty, bo jak to żona, ja mówię, zróbmy, zróbmy. Ja się śmieję, że odkąd zacząłem łapać ją za słowo, to mam darmowego robotnika, więc robimy razem. No, gdzieś tam nie zauważyła, ja podczas całe szczęście e, tutaj e, mało zbieram, więc tylko musnęło mi główkę, e, główkę gwoździa z fartem. I nawet do takiej, że prac przydał się jakiś detektor, tak? Czy on jest wart czterysta złotych? Zdecydowanie nie. Czy on jest wart dwieście czterdzieści złotych? Zdecydowanie nie. sto pięćdziesiąt złotych za tyle kupiłem i nawet nie wiem, czy nie, nie chcę się nawet zastanawiać, czy czasem nie przepłaciłem, bo tak jak mówię, lepszy, wiadomo, nie ma bajerów, nie ma wyświetlacza, ale to na pewno nie jest to samo, co Bosch D-Tect sto dwadzieścia. Więc e, oczywiście zachęcam do subskrypcji. Ja nie walczę o zasięgi. Dla mnie to jest pokazanie prawdy, to wy jako konsumenci macie po prostu podjąć decyzję. I do zobaczenia w następnym odcinku.